Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Agromati. Witam was kolejnie, w kolejnym już odcineczku na mojej mapie. Dzisiaj wreszcie odcineczek dość długo wyczekiwany przeze mnie. E, zaczynamy żniwa, e, John Deere w akcji, około John, John Deere jeździ troszeczkę chyba jak dla mnie za szybko. Nie wiem, ile on maksymalnie może jechać, ale no dość jak na taki traktor, znaczy jak na taki starszy kombajn, dość za szybko jedzie jak dla mnie. Ile on to może maksimum? O Jezu. W ogóle ten kombajn jest mega zwrotny, no ale trudno. Tak, w dzisiejszym odcineczku jest plan taki. E, kosimy dwa pola zbóż. Jak starczy czasu, to coś byśmy jeszcze tam może poprasowali, poprawiali, albo jakiś rzepak posiali, chociaż nie no, jak dzisiaj rzepak kosimy, to raczej nie będziemy w ten sam dzień siali rzepaku. Ogólnie tak, mamy sierpień. Boli mnie to, że dopiero w sierpniu coś wolno było zacząć robić. Z tego powodu, że w lipcu jakoś te uprawy e, no nie chciały dojrzeć. Nie wiem, albo były zasiane za późno, albo coś, no po prostu nie chciały dojrzeć. No dlatego dopiero po prostu teraz zaczynamy e, taką akcję. Jak ogólnie tak, John Deere Combine troszeczkę inny. No coś innego, ale widzę jeden błąd, no że ten kombajn ma za duży header. Jednak ten header tak jest najmniejszy, który był chyba z tych headerów tego kombajnu. Aż sobie sprawdzę z ciekawości, bo jak będzie mniejszy, to najwyżej zmienimy na mniejszy, bo to trochę średnio wygląda ten header. No właśnie, nie. cztery i pół to jest najmniejszy header. Jeden w posiadaniu, widzicie? Potem są headery, które mają po, po sześć metrów. Więc no trochę szkoda, bo kombajn naprawdę taki swój klimat i pasuje mi na tą serię. Troszeczkę coś innego niż Bizon, no ale no trudno. E, co ja wreszcie powiem ogólnie tak, jest to ostatni odcinek na tej mapie e, z takiej jakby to, jak ta mapa wygląda. Do kolejnego odcinka mapa będzie miała zmiany, na pewno będą jakieś tam drogi poprawiane, z tego powodu, że ja mam jakby albo ferie w ogóle, to ten czas będę miał. A tak jak jest rok szkolny, po prostu nie chciałem się, nie miałem kiedy, miałem troszkę też poważne problemy w życiu, e, że tak to mówię, i nie miałem kiedy za to się brać, no ale mówię, nagram jakiś odcineczek, żeby coś na tym kanale było. Ogólnie za ten kanał też jakoś się wziąć, nie wiem jak, muszę pomyśleć, jak będzie wreszcie tego trochę czasu w feriach, chociaż powiem szczerze, no tego czasu ostatnio mi brakuje, co, co chwilę są jakieś nowe rzeczy. I tu w rodzinie problemy, i też mam z autem troszeczkę problemy, muszę zrobić troszkę remont przodu. I powiem wam szczerze, co chwilę coś. No i nie ma na nic innego czasu, nie? Codziennie są nowe, nowe jakieś cyrki, codziennie coś innego, no i ciężko. Ogólnie tak, to będzie na nie będzie, to będzie tona pszenicy, ja wiem, to jest bardzo mało. No ale mamy to po prostu tylko jedno pole na tej mapie obsiane. W tym sezonie chyba obsiemy wszystkie pola oprócz jednego na tej mapie, że po prostu no była jakaś robota, no bo przychodzą żniwa, mamy dwa pola do skoszenia i to jest wszystko, no i jednak fajnie było coś bardziej porobić, no bo jedno pole, czy tam dwa pola na żniwa to troszeczkę mało jest. Ogólnie czy to będziemy się prasowali, no mamy dopiero trzy minuty odcinka, jak zdążymy, to poprasujemy sobie to. Żeby po prostu już to, o, potalerzujemy po rzepaku, no nie wiem, coś pomyślimy, chociaż po rzepaku raczej trzeba by było orać. Bo na tej mapie wszystkie pola wymagają orki, to może byśmy dzisiaj sobie to sprasowali, taki żniwny odcineczek, taki typowy, że już prasowanie i koszenie na jednym odcinku. Myślę, że to nie jest głupi pomysł, po czemu mam być głupi?
Dobra, ogólnie tak, Zetor stoi z przyczepą, Wadzio dzisiaj sobie odpocznie, pierwszy odcinek, bo ten Wadzio jednak nie ma tyle siły trzeba. Ogólnie wyszły fajne mody dość, jakieś tam ursusy wychodziły i szesnastki, i czternastki. Więc no jeżeli, no na razie dwa ciągniki mi starczają, bo nie ma sensu, ale myślę, że w kolejnym sezonie kupimy jakąś sobie szesnastkę albo jakiegoś starszego Zetora. Takiego wiecie, starszego, takiego, no jak szesnastka albo jak dwunastka, coś takiego bym tutaj e, chciał sobie jednak zobaczyć. Moim zdaniem to naprawdę będzie e, fajnie wyglądała jakaś miniaturka. Nie wiem jak ta miniaturka wyjdzie, nie wiem z jakiego zdjęcia, bo jakoś ten koment mi do zdjęć, no nie pasuje mi ten koment do zdjęć. Ten header ma taki wielki, no ale nie ma nic mniejszego headeru, a chciałem jednak, żeby ten koment był, bo nie chciałem bizona, chciałem właśnie coś innego. Fajna animacja składania headeru, bardzo mi się podoba. Mówię, no koment jakiś inny, dlatego mówię, a pogramy na nim. No mówię, jak będziemy mieli wszystkie pola na tej mapie, czy to jeszcze dojdą jakby, e, to nam dojdzie jedno pole. W sumie będziemy wszystkie mieli pole na mapie, to dojdą dwa pola. No i to pole po prawej ma kawałek. I no coś tej roboty będzie, mi się wydaje. Ogólnie łąka przed przewijaniem, bo widzieliśmy się ostatni raz e, wiosną. E, łąka też troszeczkę poskoczyła i zaś jest gotowa do cięcia, ale to myślę, że po żniwa zrobimy sobie jakiś odcinek też. Ale mówię, może nie na siano, na coś innego, na jakąś trawę albo samozbierającą, coś tam pomyślimy. No, żeby nie było nudno, nie? Jedziemy na pole rzepaku, więc no mało tego rzepaku da, no, no co ja poradzę, no trzeba skosić to, co się zasiało. No i tak, e, ogólnie tutaj jest od rana jeden przejazd z pługiem, tak, ponieważ nie byłem pewien, co ja tam robiłem, aha, czy to pole wymaga orki, zainstaluję, coś tam próbowałem, bo myślałem, że będziemy jakby to talerzowali na odcinku, okazało się, że wymaga orki. No i trochę lipa. Ogólnie tak, no header nie ma stołu do rzepaku, bo to jest stary header, dałem motowidła na jak najwyżej, żeby jako tako ten, ten rzepak wyglądało. No mówię, no ten kombajn jest trochę za duży, ale kombajn no ma swój klimat, ale ten header jest olbrzymi, nie? No nie chciałem bizona, bo już powiem szczerze, ostatnie czasy w dziewiętnastym na końcu grałem cały czas z bizonem i szczerze mi się te, te bizony mi się przeruchały już, no. Ile wolno grać na tym samym i mówię, jest starszy John Deere, no ko... Chciałem, żeby ten header był mniejszy, no bo ten header jest za duży. Jeżeli macie jakiś mod, który po prostu daje mniejszy header, albo jakiś pomalowany header na zielono do tego John Deere'a, to wyślijcie, no bo ten John Deere ma swój klimat, ale ten header jest za duży, nie? Na gospie też, też nic nie przerabiam, na razie to gospo jest jak jest, wygląda jak wygląda. No jak na pierwsze gospo nie ma tragedii, ogólnie dostałem mega dużo pytań odnośnie mapy, kiedy wydam. Po pierwsze tak, będę się teraz za tą mapę zakończenia błędów, takich, których umiem, no i trzeba będzie znaleźć kogoś do, do skupów i mapę chyba raczej wydam, no bo to sobie pogram ile? Dwa sezony przed jeszcze wydaniem, bo jeśli to tyle potrwa. No i na tej mapie potem nie będzie więcej roboty, bo tam ma małe pole i to się nie rozwiniemy, nie do stu pięćdziesięciu koni, to sto koni całym to wystarczy, nie?
Kupimy większą talerzówkę, nie wiem co kupimy, jakieś krowy, nie wiem, swoją sieczkarnię, cokolwiek, no i, no i co, no na tej mapie więcej nie porobimy, tak szczerze, bo ta mapa jest bardzo malutka. Ta mapa jest w ogóle tak, gdyby w tym farmingu były sześćdziesiątki, trzydziestki, a na tej mapie zaczął od trzydziestki, sześćdziesiątki samej, nie od Zetora, który ma tura, nie? Ale wiecie, to nie było już e, sensu kombinować, no bo jak zaczynałem tą serię, to nic nie było, w ogóle tego ten Wadzio to, to jest cud, nie? Natomiast no, wyszło tak wyszło, jak to będzie dalej, no też nie mam pojęcia. A potem ta mapa się pojawi, mam nadzieję, że do, do jakiegoś marca to się uda zrobić. Tak ten miesiąc jeszcze roboty, bo mówię, tu są skupy do zrobienia, ja skupów nie umiem, a osoba, która mi to zrobi za free i tak z dobrej woli, ciężko taką osobę znaleźć. Więc no, o tyle to będzie problem, no ale może to się uda. Ogólnie tego rzepaku nie wiem, czy mi się wydaje, ale może go więcej sypnie niż e, pszenicy. Aż sobie zobaczę, ile mamy w zbiorniku. Mamy siedemset kilo, a ile mamy w torze tysiąc. No to chyba będzie więcej. Ogólnie wysypiemy, wysypiemy sobie ten rzepak, bo, e, czy pszenicę, bo i tak i tak musimy to wysypać i podjedziemy sobie pod rzepaczek. Nie, jak ta, nie gra na tej przyczepie, nie wiem, jak ta przyczepa ma animację wysypu, czy ona ma zrobione dobre, czy są te dziewiętnastki, a nie ma zrobione dobre, bo z dziewiętnastki wyglądały tak, wiecie, jakby takie były czarne animacje. No na przykład na pewno wygląda lepiej niż ta Welgerka, tak w miarę polska pasuje, przyczepa jakaś czeska, bo ruska, no ale nie ma tragedii. Ogólnie jest fajnie, nie ma co narzekać, tak? Ogólnie mapa nie będzie miała na puli w ogóle, bo mapa ma pięć pól, to na pamięć je zapamiętamy, to nie będę tutaj robił. E, ja też. E, czy co? Nie, też. Nie będę tego robił, bo to nie ma sensu. Ta mapa ma pięć pól, no to każdy zapamiętaj, nie będę kupował też na pewno, żeby kupowanych landów z osobna. Wszystko będzie w jednym landzie, z tego powodu, że nie ma sensu. Ja nie widzę żadnego sensu, żeby zrobić tu kilka landów, no bo ta mapa jest za mała, nie? Ogólnie ten kombajn H H trzeba jechać jakby z lewej strony i odcinać one, bo widzimy ten header, bo z prawej strony tego headeru nie widać, bo ten kombajn jest tak wysunięty jakby, nie? Wiecie co chodzi, ten header jest długi. I nie jest na środku, nie? I po prostu chyba to trzeba się właśnie trzymać lewej, lewej strony. A właśnie dlatego tak w ogóle starsze kombajny robili, że ten header był na przykład w ruskich kombajnach, nie wiem, w jakiejś tam Niwie, w starych Rostelmaszach, też był tak header zrobiony, że on był właśnie po prostu wysunięty z jednej strony, a nie był po środku. A na przykład u nas, czyli stary kombajn Bizona był po środku. Możecie napisać dlaczego, bo szczerze, nie wiem, ogólnie bardzo fajna animacja tego, tego rzepaku. Wiem, jaka miniaturka będzie, już mam pomysł na miniaturę.
Mówię co chcecie, ale ta miniatura będzie piękna. Z tym tym. Jeszcze ten piesek jest w tle, fajna będzie miniaturka. Taka polska. Bo tamta z tym zatorem jakoś nie wyszła. Ta będzie lepiej, jak sam kołęko będzie. Mówię, no małe żniwa, ale mówię, na tej mapie się raczej, no nie gram na rozwiankę, po prostu żeby mieć sobie um, fun. I pograć na mniejszej mapie, bo dalej jest chujnia z tymi mapami, mało co jest wydane, Red bardzo lubi fajną mapę. Mam nadzieję, że to... O Jezu, pieseł nie pod kombajn. Boże, myślałem, że pieseł tego psa skosimy, ale... Na szczęście pan ogląda ten zbiornik, ile nie wiem ile ma. Wygląda na taki dość duży. Tylko czy, to czemu ten zbiornik jest zrobiony jakoś, jakby, taki, jakby taka siatka? Że to zboże przeleci, jak kosimy jakieś drobne zboże. Chyba że ten kombajn jest tylko, nie wiem, na jakieś mm, duże zboże, na kukurydzę przeznaczone, nie mam pojęcia. No ale kosi wszystko. Ogólnie ściernisko rzepaku w dwudziestej dwójce jak dla mnie jest za bardzo tego, za krótkie, no nie podoba mi się to ściernisko. Jakoś mi to ściernisko, no nie leży mi. Nie wiem co sobie ukrywał, no co ja na to poradzę. A czy, a tu rura się otwiera, aha, rura się otwiera tak powoli, ja myślę, dlaczego się rura nie otwiera. Ogólnie kombajn gabarytowo troszkę dość mały, bo Zetor jest bardzo duży koło niego. Więc no, zobaczymy ile będziemy mieli z tego. Mm, z tego będziemy mieli, no, będzie ta tona czy nie? No dało chyba o sto kilo więcej niż pszenicy. Ale pszenica pewnie lepiej sypie, a rzepak zaś jest droższy, nie? Um, dobra, nie tak. Ogólnie nie wiem, co mi się popieprzył tamten mod na ukrywanie chudów, ten co był na Alt jeden, ściągnąłem tego na Alt H. No ale on nie działa tak jak powinien dla mnie. Coś tu jest nie do końca, no ale no co zrobię już. Teraz to już po ptokach, po ptokach jak to się mówi. A to polno opartego wolno tam o pięć skip powiększyć, jakby ktoś chciał bardzo. No moja mapka będzie mała, ale myślę, że ma klimacik taki swój. Mówię, no te skupy, to mnie najbardziej boli, bo ja te swoje błędy poprawiam, no nie, nie wiem, zajmą, nie wiem, dwie godziny, bo to trzeba te drogi poganiać, jakieś tam trawy, coś tam z malowaniem, tak, ale właśnie się boję, co z tymi skupami, bo ta mapa będzie, nie będzie mogła być wydana, dopóki skupów nie będzie, dlatego muszę po prostu kogoś znaleźć, kto te skupy zrobi, bo inaczej to bez sensu jest, nie? Tam więc no. O Jezu, jeszcze się nie zmieściłem, naprawdę. Panie Mateuszu, co pan narobił? Kurde, no. Masakra. Jednak ta brama jest chyba troszeczkę za mała. Kolejnym razem trzeba będzie pomyśleć tą bramę, po prostu zrobić po prostu większą. Mhm, teraz to nie wiem jak ja to wkręcę. Oj, Boże, Boże. O, chyba się uda teraz. No, dobra. Musiało się udać, nie było na innej możliwości, słyszałem. Dobra, wysypujemy nasze rzepaczysko. Sypie się. To super.
I teraz szukaj mnie. Gdzie jest moja prasa? To jest moja prasa, zgaduję. Jo, ale jest w złą stronę. Tam jest, idziemy sobie tak. Dobra. Siema Zbychu. Tam Zbychu krowami się zajmuje. No fajnie, fajnie. Moja bardziej się odpoczyła, schowałem go, żeby kurde, no nic mu się nie stało, bo to szkoda sprzętu, bo to wiadomo, to jeszcze musi swoje obrobić. A tamtych wrót nie zamknąłem, bo tam była przyczepa pewnie i zapomniałem. Szczególnie kolejny odcinek chyba jakieś prace pożniwne. I chyba pewnie siewy rzepaku, no bo nic innego nie będzie. Potem sianokosy, kiszonka, no i to będzie koniec sezonu, no bo co. No i potem zrobimy pewnie kolejny sezon sześciodcinkowy, no i to będzie tyle z tej mapy, no bo tu więcej nie ma co robić na tej mapie, tam jest bardzo mała. Moje mapy nie będę rozbudowywał, bo, bo nie, nie widzę sensu, dobra. Zacznijmy ogólnie od tego brzydkiego rządku. A musimy sobie teraz wyjść, bo musimy sobie podbierak dać e, na dół. Dobra. A lecimy ze słomą. Słomy jeszcze nie robiłem tą prasą, ale mam nadzieję, że to będzie w miarę podobnie jak, jak przy sianie, że no ta prasa da radę. No, no na tej mapie szybko, szybko e, minęły żniwa, no bo co tu mówię, no mało pól jest. Wiadomo, w role mając tego zatora, no nie ma się trzech pól, tylko ma się troszeczkę więcej pól do obrabiania, no ale to jest tylko gra i jest jak jest. Tu ogólnie jest taka kupa słomy, nią się sprasuję, bo no to będzie potem brzydko wyglądało, jeśli to pole jakoś, nie wiem, coś robiło z nim. Powiem szczerze, będziemy mieli chyba maksymalnie cztery kostki. Ja mam chyba pięć krów, no to krowy przy takim... Chyba krowy moje umrą, no, trzeba je kupić jakąś słomę, albo te krowy po prostu sprzedać, po prostu wiecie, najwyżej te krowy nie będziemy karmili, tylko będziemy robili im, wiecie, jakieś siano kosy, albo te krowy kupimy, nie wiem, w kolejnym sezonie, a je teraz sprzedam, no bo one zdechną z głodu, no co ja im dam, jak ja na razie nic nie mam, no jesteśmy troszeczkę biedni, no klepiemy biedę, niestety tak to bywa. Przy takiej inflacji w Polsce będzie za chwilę klepał, każdy będzie, będzie klepał biedę, to tylko nie ja. <laughs> No jest dwie kostki, no serio, bo no to cztery kostki, więcej nie będzie. Tragedia, no, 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 no.
Dobra. I teraz tak. No jest ostatni rządek, mamy trzy belki, no cztery, pięć belek będzie. Mówię, no takiej, takiej słomy jeszcze zbieranie, bo no wiecie co, no to nie będę przyczepą, to sobie podbieram potem ręcznie, bo to nie ma sensu, no co. Nie przyjadę dla kilku bel, kurde, z przyczepą, no po, po co. Dobra. Idziemy tego podbiedę do góry. Ja sobie te belki, bo zostały mniej, to sobie te dwie z tyłu wyłowię, no. Na gospie nie będę tutaj na polu jak robię, że po co mam to nosić z pola specjalnie, jak mogę to na gospie zadać obok. Ten, co ja wam dziękuję za odcinek, jeżeli pozostawcie łapkę w górę, na razie, cześć!